Przyjazny kąt, sił mi brak i trudny czas, nadzieją tam się splatam. Kołem jest Babilon, to gmina ma 25, tu sołectwo tworzą.
Witamy w stoisku OSP Wola Okrzejska. Nazywam się Arkadiusz Jóźwicki, pełnię stanowisko druha w naszym OSP. Zapraszamy serdecznie na dożynkach do stoiska OSP Wola Okrzejska. Polecamy nasze regionalne przysmaki oraz regionalne krople żołądkowe.
Kołem jest Babilon, to gmina ma 25, tu sołectwo tworzą.
Bardzo dobrze, pozdrawiamy serdecznie wszystkich z dożynek z gminy Krzywda, Drożdżak oczywiście tu reprezentuje swoje potrawy regionalne i nie tylko. <laughs> Także zapraszamy, Drożdżak, Krzywda się dzisiaj bawi pięknie, wspaniale na dożynkach.
Nie będę San Francisco, to nie to miejsce i czas. Jutro dla mnie, inna przyszłość, inna kreacja i twarz. Schną na szybie ślady łez, pora już dobre tak. Kto z nas kiedyś patrząc wstecz, wspomni lastory sprzed lat. Wspomni lastory sprzed lat. Papierowy księżyc z nieba spadł, skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart, dziś nie obchodzi mnie to. Już nie martwię się tym. Papierowy księżyc z nieba spadł.
Koło Gospodyń Wiejskich Cisownik. Jak się bawimy, zaje fajnie, nie?
Tak, u nas wszystko smaczne, zapraszamy.
Dania regionalne, normalnie. Pyzy.
Pyzy! Zapraszamy na pyzy. Jeszcze jest dość dużo.
Krokiety i barszczyk.
Jesteśmy z Okrzei, KGW Okrzeja. Przygotowaliśmy najlepsze kiełbaski, najlepsze lemoniady, pierogi i jedyne w swoim rodzaju pyzy.
Ciasta oczywiście również.
Zupę gulaszową przepyszną. I co tam jeszcze? Nalewki.
Swojskiej roboty.
Oczywiście. Ogóreczki kiszone, paprykę kiszoną.
I smalec, to co każdy lubi.
Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę.
Stano stoi, jeszcze nie zobaczył? Zdaje się, ja taka szeroka, nie?
A ciebie to już z samego Łukowa słychać było podobno.
<laughs> Panie, panie, ja to mam szerokie plecy w rządzie, bo jak stanę, to cały rząd zakrywam.
Jaka szeroka?
A pana to 10 razy
Jaka to szeroka, to kruszynka.
Panie, pana to by 10 razy sprzedała, 2 razy kupiła.
A wie pan, czemu ona kruszynka?
Czemu?
Bo żadnej nie odpuszcza kruszynki.
A człowieku, mnie lepiej przeskoczyć niż obejść.
Mama, mama, braci. Mama, rączki braci. Mama, mama, braci. Mama, mama, braci. Mama, mama, braci. Jedziemy? Braci. Czy ci mandaci za przekroczenie piękności? Możesz go opłacić walutą miłości. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić zupełnej ciemności.
Przedstawicieli nurtu polskiej muzyki tanecznej. Formacja powstała w marcu 1993 roku i występowała do września 2000 roku. W nowym składzie istnieje od września 2009 roku. Najbardziej znane hity to Barabara, Baśka, Barabara, tak, z klubu seniora może być ta pani Basia, Jasnowłosa, czyli godzina późna na zegarze i tak dalej, O tobie kochana, Największe serce i wiele innych. Także przed Państwem Gwiazda Wieczoru, zespół Milano! Zapraszamy!
Czego jesteś taka? Dziewczyno, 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 porzucasz Miłość chłopaka. Dziewczyno, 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 a dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, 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 zła porzucasz miłość chłopaka. Czy są tu dziewczyny? Jak się bawi, jak się bawi? Jak się bawi, jak się bawi? Dziewczyno, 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 a dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, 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 zła porzucasz miłość chłopaka. O dziewczyno, jasnowłosa, którą kochać chcę. Popatrz na mnie i pokochaj, nie odrzucaj mnie. I ty, dziewczyno, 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 a dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, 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 zła porzucasz miłość chłopaka. Dziewczyno, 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 a dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, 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 zła porzucasz miłość chłopaka. Tylko my, największa miłość istnieje, ty i ja, pomimo ból. Jak chcesz, na pewno i głośno. Największe serce tobie dałem, to swoje. Bo ciebie co? Bo tylko my, największa miłość. Pomimo burz, jak chcesz, na pewno ci dam największe.